Cześć, witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, znajdujemy się na pięknej rzeczce. Jest to rzeka Pstrągowa. Szukamy właśnie z moim bratem, słuchajcie, pstrągów. Coś tam się już dzieje, jakieś pstrągi wyjeżdżają. No ale chcielibyśmy fajne, duże ryby połowić. No ale czy to się uda? Zobaczymy. Z tymi rybami zrobiło się na tej rzeczce różnie, także z dużymi mówię. Także no może być ciężko, ale no będziemy robić wszystko, żeby cokolwiek coś tam złowić. Także słuchajcie, zapraszam was do materiału, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba i się widzimy za momencik. Hej!
Też na to idziesz?
A nie?
Myślałem, że zostaniesz po mnie.
A, no dobra. O, proszę bardzo, jaki kozak.
Ale wiesz na jaką?
Nie wiem.
Na tą taką jakby tą taką jęteczkę z tym pakunkiem przy szyjce. O.
Hihi. Chodź tu, maluszku. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Taki ładny, tak, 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 tak. A mi na brązkę. Taki <laughs> maluszek. Czekaj, ziomeczku.
Praktycznie tutaj, o, nie?
Dobra, po jednym złowili do domu.
No.
Matia mi się już nie chce. <laughs> To ten mój.
To twój, no miałem mówić.
O, zwierzak ma troszkę większego. Nie jest to może 50, <laughs> ale zdecydowanie największy, którego złowili.
Wystarczy.
30-aczek taki, no dokładnie. O, fajny. Taki maluszek.
To taka pogódka nam się trafiła, że szok.
Co?
Mówię, taka pogódka nam się trafiła, że szok.
No, fajnie, fajnie.
Kozak, no.
To jest kozak, no.
Ty, ale ogólnie śmieszne w wędkarstwie muchowym jest to, śmieszne w wędkarstwie muchowym jest to, że spinningiści na przykład jak chodzą, to mówią tak: <clears throat> cichutko, cichutko, żeby pstrąg nie uciekł.
Co?
A muszka tuf, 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 do wody, chłopie, nad głową i siedzi, nie?
No.
<laughs> Trzeba iść dalej. O człowieku. No, zobaczcie. Taki tam mułek, nie? No dobra, czyli tam nie idę. <laughs> Prawie zginąłem. <laughs> To myślę sobie, wyjdę sobie na brzeg. Mówię, bo to chodzenie po rzece to nie takie moje łowienie. Wyjdę sobie na brzeg, pójdę troszkę w górę, zobaczę, może jakiś dół znajdę. No i wchodzę tam, krzaczki takie, oczywiście nie było żadnej drogi, nie? Robię kroka i jedziesz, nie? No. Chłopie, o tako do pasa, normalnie. Chłopie, ja od razu w prawo na glebę, a się czołgam, nie? <laughs> O, tu sobie może wyjdę. O. Masakra. Nie, szczupak. <laughs>
Tu te drzewa, więc wiesz, jak już pójdziesz za mną, to jakoś tak boczkiem sobie próbuj rzucać.
O masz. O masz. Jest.
Bardzo ładnie.
Bardzo ładny, to nie przesadzajmy. <laughs> Taki lipionek malutki. <laughs>
Mocniej biorą, mam wrażenie.
No, takie branie wyraźne było bardzo, no.
No wiesz, za drzewem, tam te dwa dołki. Czasami jak tutaj masz taki zakręt, to ja też lubię właśnie przy zakręcie, na płyciakach. Tam też czasami pstrągi stoją, na wyjściu, nie?
Tak, no. Ale to by się widział raczej.
Nie, stary. Ja tak parę ryb w życiu złowiłem i mi się wydawało, a one tam po prostu stoją. To trzeba po cichu podejść, na trochę dłuższej lince. Sami tak o, prosto, na wprost.
A maluszek.
I jakbyś ściągał, wiesz, streamera i coś, tylko żeby napięcie kontrolować, nie?
Mhm.
Bo tu jednak, wiesz, woda niska, a jak nie ma jakichś takich, wiesz, grubych przelewów, to trzeba się trochę, wiesz.
Albo był.
Co, gdzieś zaczepił się?
Ta, no. No ale był.
No ale no właśnie, nie?
Ta, no.
Takie miejscóweczki.
No.
O, i teraz na przykład ja bym sobie przeszedł na drugą stronę, nie?
I te krzaczki.
I obławiał po prostu po drugiej stronie, nie?
No, tak. Jakiś większy chyba, co? Co?
Powiem, gdzie wziął, to pierdolniesz.
Tak jest. I skąd wziął?
Widzisz, jak ta opaska idzie taka, ten nurcik?
No.
No to z prostej wody.
Z prostej wody, nie?
Tylko tak rzuciłem do przodu, tak?
No. Mi się wydaje generalnie, że pstrągi jak siedzą w dołkach, to znaczy, że one nie żerują. W sensie, że one siedzą tam, bo czują się bezpiecznie, a jak żerują, no to właśnie na takich kurde tych, nie?
No tak, rzucisz tak.
Taki wniosek trochę z tego wynika.
O, jak masz tak, to czarne, takie, nie? Te chwasty, no to ja bym se stanął tutaj i właśnie i na daleką żyłkę.
No. No. Mhm.
Ja se spróbuj.
Ale dobry, co?
Ładny.
O ty wariacie! Uff, nareszcie.
Kurwa.
<laughs> Piąteczka.
Otwartej wody. Nie takie doły.
No, z płytkiej.
Tak.
No, tak.
Ciągaj linkę. To jest, to jest.
Ale dzidę wywalił.
Tak, to za szybko, ale trzeba mu trochę dać może. No.
Wyjęliśmy po jednym większym. Już tak chyba zaczynamy troszeczkę czaić, o co tym rybom może chodzić. Generalnie chodzi o to, że no, te większe być może siedzą gdzieś z lewej, z prawej strony, gdzieś w tych krzakach. I w momencie jak my podchodzimy bliżej, no to one uciekają, dlatego trzeba w górę rzeki rzucać zestawem muchami po prostu, żeby to sobie spływało swobodnie i one żeby nas nie widziały. Jest to pewna alternatywa, tak złowił Mateusz. Mateusz zaczął mi to tłumaczyć, później ja przed chwilą tego właśnie wyjąłem. Także słuchajcie, mega fajna sprawa. Łowiłem po prostu teraz, będziemy się starać łowić na długiej po prostu lince, nie? Czyli o właśnie tak jak Mati. Cyk. I na długo, daleko. <laughs> No i cyk wobler.
Tak.
No i dobra, słuchajcie, będziemy pomalutku kończyć naszą pstrągową przygodę. Kurde, no dostałem dzisiaj trochę lekcji od właśnie Mateusza. Pokazał mi trochę, jak tu się powinno łowić i faktycznie, faktycznie to wszystko działało. No co mogę powiedzieć, natura. Fajna pogoda nam się też, słuchajcie, trafiła, bo nie było w ogóle jakiejś lampy, także elegancko. Tu jakieś kaczuszki, wiecie, tu jakieś ptaszki, no to jest coś niesamowitego, jeśli chodzi o właśnie łowienie pstrągów, bo masz najbardziej kontakt z naturą. A ja, słuchajcie, z wami się żegnam, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba i do zobaczenia. Hej!